Ja się kurwa zadawałem kurwa, z synem kurwa, farmaceutyka Bichnera, kurwa. Ja się kurwa zadawałem z ludźmi kurwa, z listy Forbesa w Polsce. Kurwa. Ja się zadawałem kurwa, z ludźmi, którzy byli na poziomie. Kurwa. Znam milion takich kurwa, przykładów. Nie będę tutaj kurwa, rzucał ani ksywami, ani kurwa, nazwiskami, ale żebyście kurwa wiedzieli, że nie jesteście kurwa, nie sięgacie nam do pięt. A Malikowi powinniście kurwa na ulicy kurwa ręce całować. Jesteście kurwa nieudacznikami pierdolonymi. Zamknijcie kurwa te ryje jebane brzydkie.
No, ładnie Ronaldo powiedział, nie?
Ale ja nic nie zrozumiałam. Jest już późno. Kto to, czyje to były słowa?
Nie będę pana...
No słuchaj kurwa TikToków, a nie p***olisz.
A wy co? Myśleliście, że ja nie jestem fajna?
Ona otworzyła dzisiaj sekreta, stary.
Serio?
Nie chciałam cię, ale jesteś mój. Fajne to, takie mięciutkie.
A ty masz sekreta?
Czy mam labubu? Mam
Nie no, labubu to wiem, bo ty mi je polecałeś, ale, czy sekreta Masz?
Ale sekreta nie mam. Nie mam.
Pracuję u Nitra, więc to wiadomo, że co drugi klient pyta się, czy muszę mówić do niego szefie.
To widziałam.
Pracuję u Nitra, więc to...
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
To mój labubu, labubu. I to, co dropnęliśmy ostatnio. Fioletowy jest Nikosia.
I samo co prawda jeździ na motocyklu.
Fioletowy najlepszy.
E, komu jak komu, ale mu nie życzę, żeby sobie coś zrobił na motocyklu. No bo w, w dobrej gestii jest potem, wiesz, się dziećmi zająć, nie? A nas na to nie stać.
<laughs>
Nie jesteśmy tacy sami, wpada do mnie nowy bar.
Co?
A kto to był?
No taka Oliwia z toru.
Nie, bo tak skojarzyłam. Ona była wcześniej też na TikToku, nie?
Możliwe, no, no.
Byłeś też tam?
Jeszcze raz?
Byłeś też tam?
Na czym?
W Disneylandzie. Tak?
Byłem, byłem.
Był Disneyland?
W dwa tysiące dwudziestym drugim. Ja też chcę to nagrać. Jestem tu właścicielem, k***a, nie wiem co się dzieje, k***a, odpierdolcie się ode mnie. No.
A ty lubisz starsze?
Jasne, oczywiście, no pani mi się podoba na przykład.
<laughs> Nazwał ją starszą i
Hejka, jaka cena za jeden przejazd?
No, za jeden przejazd tutaj masz osiemdziesiąt dziewięć złotych.
<laughs> Zajebisty TikTok. No.
Przepraszam, nie mam czasu. Nie dziękuję, nie jestem zainteresowana. Nie chcę, daj mi spokój. No spierdalaj.
Nitrozyniak Boss w pakietach B M W.
O mnie.
But the way that you was watching me.
<laughs>
I like to move it, move it.
<laughs> Jaki zajebisty.
I like to move it. I like to move it, move it.
<laughs> Jakie dojebane są te małpki.
Fajne.
Jaramy zielonego
To czemu polubiłeś?
Nie wiem, no bo k***a śmieszny TikTok, bawił mnie.
E, a nie miałem nawet żadnego komentarza. E, dobra.
<laughs>
<laughs> Ej.
To mega zabawne. Dojebany Lion.
Mały, fajniejszy. Tygrys?
Jaki?
No ten mały, ten tygrys.
Jaki kurwa tygrys?
<laughs> No ten mały.
To są lwy, kurwa, psychopatko. To jest tygry, to jest lew i to też jest lew.
<laughs> To czemu to jest taki...
Dla ciebie to jest tygrys? Nie, kurwa, nie wierzę, nie. <laughs> Co ty kurwa mówisz w ogóle? To nie. Dobra, ci pokażę, jak tygrys wygląda. Zobacz, tak wygląda kurwa tygrys. Zobacz, tak, to, tak wygląda tygrys, kurwa, to są lwy. A patrzcie na to, dobra, patrz na to.
Ale u mnie nie ma takich zwierząt.
Zobacz, jaki zajebisty, zobacz, jaki zajebisty tatuaż Federico Valverde sobie zrobił. Zobacz.
Nie, nie widzę. Aha.
Dopierdolony sobie tatuaż zrobił.
Może dwa.
To jest rodzina lwów, kurwa.
Dobra, dobra. Już.
Tu jest mama lwica i tu są małe lwiątka. Nie, zajebi- nie zajebisty?
Mm, może być. Może być.
Się kurwa nie znasz.
No, ja nie wiem. Jakoś... No nie wiem.
<laughs> O, Kevin De Bruyne.
Nie lubię, gdy jadę z kimś autem i ta osoba zachowuje się, jakby była na wyścigach.
<laughs> O.
Historia que tú hiciste, historia por hacer, porque nadie resiste sus ganas de vencer.
Ładnie śpiewa, nie?
Może być, no.
Wiesz, co śpiewa?
Wiem, e, Realu. Dobrze? Dobrze. Znasz to na pamięć?
Czy co znam?
No na pamięć ten hymn.
To? No znam.
No, no może być.
<laughs> Jak się nazywa hymn Polski?
<laughs> Tego już się uczyliśmy.
Jak się nazywa hymn Polski?
Nie, szczerze, ja już na żadne pytanie nie odpowiadam, ja już nie chcę.
Jak się nazywa hymn Polski?
Ja już nie chcę.
Jak się nazywa hymn Polski?
Ja już nie chcę. Nie zadaj mi żadnych pytań.
Jak się nazywa hymn Polski?
O tej Polsce. No hymn Polski, no, daj mi spokój.
Ale, ale jak się ta pieśń nazywa?
Mogę ci zaśpiewać.
Marsz jaki? Jaki marsz to jest?
Marsz?
No.
Mazurek, tak?
No i wiem kogo, już wiem kogo, Dąbrowskiego, tak.
No kurwa, nie daliście jej podpuścić.
<laughs>
To zaśpiewaj hymn, jak taka jesteś.
No już wiem, już nawet wiem, jaka jest ostatnia zwrotka.
No to zaśpiewaj, no. Jaka jest ostatnia zwrotka?
No już wiem, że teraz ja jak Czarniecki do Poznania. Już wiem, już się nauczyłam.
No, jak jest dalej?
Po szwedzkim, nie wiem, zaborze, dla ojczyzny, ratowania, takiego.
No, śpiewaj.
No, że nie wiem, no nie wiem, rzucił się przez morze, daj mi spokój.
Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj, jeno pono nasi biją w tarabany.
No nie, ostatnia jest, to wiem, która. No i git, no ja bym ci zaśpiewała cały ten hymn.
No to dawaj.
Ale to, ale nie chcę, bez muzyki to nie, już nie chcę. Żadnych pytań, o nic. No. Z czego się śmiejesz?
No, no pa, jak ładnie tu. Pyk i pyk.
Pamiętajcie, nie rysujcie kutasów na kartach do głosowania, bo ostatnio wygrał.
Bo? Bo? No. No i się podnieciłem.
You see that I was cheating on you.
Pour tout le monde, t'en veux-tu un?
Co to... A, Boże. A to ze mną jest coś nie tak. A to ty takie rzeczy polubisz. A ty to repostujesz, tak żeby twoi znajomi widzieli?
Nie, czasami tylko.
Regarde, te le mets là. Non, non.
Dobrze.
un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Ça me tente plus.
Tu l'as-tu un peu euh, ketchup?
Ouais, puis allez. Maudit, qu'est-ce que c'est? Maudit tabarnak! Maudit tabarnak de calice! Maudit tabarnak! Ouais!
Nie bawią takie rzeczy.
trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych.
Nie to przerosło.
A nie było trzysta? Bo ja za trzysta brałem.
No trzysta ty dawałeś, ale teraz musisz oddać więcej.
A to nie wiedziałem, że tak działa.
No ja!
Ty skuterem jeździsz? A widziałem cię w sumie ostatnio. Po chodniku jechałeś.
No.
Czemu ty chodnikiem jeździsz, a nie ulicą?
No bo był korek.
Ja I bez kasku chyba nawet.
Nie chciało się czekać. Co?
I bez kasku chyba nawet.
No chyba tak.
Gościu znowu jakiś zgubił, ku... Nie odbierze.
Jak to w ogóle jest z tą dmuchawą?
Ale zobacz, wieżę, wieżę poodbierał, zegarek odebrał, wszystko poodbierał i teraz dalej zostawia.
Wiem, wiem,
No to, to, to trzeba być kur...
Ale powiedz mi, jak to jest z tą dmuchawą, że najpierw Dalton z nią był u nas.
A to tego to ja już nie powiem.
To skąd wy tą dmuchawę macie? Wasza wspólna jest?
Nie wiem. Nie, się nie pytaj.
Z jakiejś serial? To był za Lombard.
Ale podał, co?
To było za szybkie.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
I've always wondered when lemons fall.
Why are you walking this late alone?
Who says I'm alone? Bitch.
Eee, Coca-Cola, ale taka zwykła, k***a, nie ta zero, dla frajerów jebanych, bo wam się też pojebało. Kiedyś cukier człowiek, mój ojciec co się cukrem k***a nacierał i k***a żyje dalej, zdrowy tramwaje prowadzi. A wam cukru trochę zje, k***a to mu zęby wypadną. Jebać was wszystkich k***a ma. Eee, Coca-Cola, ale...
Zobaczcie, mały pisklaczek się wykluwa. Zobaczcie. Zobacz, z jajeczka. Zobacz. No wychodzi pisklaczek. Co to będzie?
A widziałeś?
No znalazłem jajeczko.
O, będzie fajnie. Zobacz jego tu. On się wykluje zaraz.
No, zobacz.
I będziemy mieli piskla... Będziemy mieli pisklaczka.
No, zobacz. Ja. Mikołaj, zobacz. Pisklaczek się wykluwa. Zobacz. Zobacz, wychodzi.
Z gadki to ty jesteś, kasztan i c***a. Wyglądasz mi na typa, który siada jak sika.
How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand.
No, oh, oh, no, la polizia, no, Porco di...
Tak.
Dlaczego kobiety są głupie? No a kto normalny bierze k***a do gęby?
Miałeś kiedyś k***a w buzi?
Jesteś głupi.
Dlaczego? Ja nie miałem, to nie jestem głupi. Miałaś czy nie?
Nie no, trochę jesteś.
Miałaś czy nie?
Trochę jesteś. Uspokój się, co to za pytania?
Miałaś k***a w buzi czy nie? <laughs> Nie myśli, k***a, zacząłem TikToka, zadałem pytanie. Dobra, albo dementujesz, albo miałaś, to jakby jest, wiesz.
Ja się z niczym nie zgadzam tutaj.
Si ono.
Idziemy dalej. Idziemy Dalej.
Tak czy nie?
No, snap. Ja tutaj...
Ja cię tutaj posądzę o znęcanie się nade mną.
To czemu Andrzej Wajda pisze, że Toad i Koziora był chapany?
<laughs> O Boże, bez przesady. Dajcie mi spokój.
Czyli dementujesz Koziora, tak?
Zaprzeczam, no.
A do kwestii głównej zaprzeczasz czy potwierdzasz?
<laughs> Do wszystkiego zaprzeczam. Idziemy dalej.
Czyli nie miałaś, tak?
Zaprzeczam, no. Idziemy dalej.
Wiosna. Cieplutko się zrobiło. Coraz częściej mamy słoneczko. Co jakiś czas przeleci jakiś bączek. O, stokrotki. Wiosna.
Ale jak mnie Tuszo zabrał pierwszy raz na ryby, to też właśnie pierwszy raz łowiłem, to mi powiedział, że ja się bałem ściągać ryby z haczyka i powiedział, że jak chcę, żebym, że, o, że on, że to jest taka zasada, że właśnie wędkarze tak robią, że jak chcę, żebym on mi ściągał ryby z haczyka, to muszę mu zrobić loda i mu robiłem loda.
Dobra.
No ale nie wiem, no kurwa, nie, jakby nie znam się na tym, więc po prostu zaufałem profesjonalizmowi.
Ja chyba idę spać. Eee, kiedy mam następną lekcję?
Jeszcze raz?
Kiedy mam następną lekcję?
Czego?
No hiszpańskiego.
Chyba już nie będziesz miała, bo mi się nie chce.
Już nie? No dobra, no i nic nam już nie pozostało oprócz tego Lola.
No. <laughs> Nie, może nam po prostu nic nie zostało.